No. Oh, zaraz tam pójdziemy do tego żwirka. Co to? Jakieś jeziorko przyjemne. A co to? Kapliczka chyba jakaś. Punkt orientacyjny sześć K. Zegar słoneczny. By była zgodna z cieniem? Nie widać tu coś za bardzo. O kurde, podążaj za światłem. Tu idziemy. trzysta metrów tylko. Nie dolecę.
Oż kurwa. Ja mówię cały czas, Wiedźmina trzy w sumie nie ma, gdy bez tych dodatków. Przede wszystkim bez krew i wino. Nie, że tak kompletnie go nie ma, nie? Ale to nie be, to jest niepełna gra wtedy centralnie. I myślę, że ze Cyberpunkiem jest podobnie. Chociaż nie grałem. Podążaj za promieniem, bla bla bla. Kurde. No, złapał mnie. <laughs> No, no, coś tam już pisałeś kiedyś o tym. Nie jest to jakieś mega ważne w sumie dla mnie. Ja ci powiem, że nawet teraz Metal Gear Solid jest zajebisty tak jak, taki jaki był, bo e, tam nie chodzi o tą grafikę w zasadzie żadną, nie? Ani o, o realizm w niektórych rzeczach. No, dla mnie, dla mnie nie muszą robić tego, bo ja bym grał teraz normalnie cały czas tak samo jak, jak było, nie? I tym bardziej nie muszą dla mnie tego robić, bo ja tak tą grę pamiętam i, nie mu- i dla mnie na pewno nie będzie lepszy, co nie? Chyba że daliby coś zajebistego, naprawdę by mnie zaskoczyli. A że samą grafikę na przykład poprawią i tam jakieś mechaniki czy coś trochę, to nie robi mi to różnicy. Chyba żeby naprawdę czymś zaskoczyliby mnie, nie? Wiesz, naprawdę. To wtedy spoko, no nie? Ale tak to nie ma potrzeby, nie ma potrzeby. To jest gra legendarna w niektórych kręgach, że tak powiem. I tak, i tak, więc... Dla mnie to jest coś tak jak Gothic. Nie ma sensu tego... Gothic to jeszcze bardziej, ale nie ma, nie ma potrzeby przede wszystkim robić remake'u do tego, bo to... Że to jest takie trochę chujowe, to jest ten, to jest uro, urokiem tego, nie? Jeżeli chodzi o Metal Gear Solid, nie aż tak bardzo jak w Gothicu. Że w... ja jestem wręcz zawiedziony tym, że robią remake Gothica. Nie podoba mi się ten pomysł. A tutaj mam tak bardziej, że nie ma potrzeby, ale no jak zrobicie fajne, to okej.
Żebym wolał, żeby, nie wiem, zrobili <laughs> następną część, ale lepszą jakąś. Nie jakieś gówno. Ja niestety jeszcze nie przeszedłem wszystkich części Metal Gear Solid, ale na pewno przejdę. I na pewno nagram, albo no, najprawdopodobniej nagram w odcinkach. Eee, tylko fajnie, jakbym gdzieś znalazł tłumaczenie, albo będę musiał sam tłumaczyć, jakoś fajnie to zrobić, bym chciał z napisami czy coś takiego. No mówię, dla mnie nie ma potrzeby tego robić. Bo ta, mówię, ta gra w ogóle nie chodziło tam o jakieś mechaniki czy coś tego, nie? Znaczy jak na tamte czasy to i tak była właśnie pod wieloma względami zajebista. Ale to była taka, kurde, to jest taka gierka, którą przechodzisz w jeden dzień i zapamiętujesz do końca życia. <laughs> Praktycznie, nie? No zależy kto co lubi jeszcze, nie? Ale tego. No na przykład jakby zmienili te postacie w kodeku, z którymi się rozmawia, to już by zrobili ogromny błąd i zjebaliby całą grę, nie? Tak jak na przykład w Snake Eater, z którymś chyba w trójce jest tak, że te postacie nie, nie są animowane. To jest ogromny błąd, ale i tak Snake Eater jest podobno jedną z najlepszych części. Ja trochę pograłem, ale coś mi przerwało i nie wróciłem, bo grałem na Playu dwójce na chacie w domu w Świno. I ten... I nie dokończyłem. Podobno jest najlepszy nawet, niektórzy mówią, ale na przykład sam fakt tego, że w kodeku te postacie nie są animowane, jest ogromnym błędem. I jakby na przykład w jedynce dali to, bo w jedynce to jest zrobione najlepiej. Jakby to zmienili na przykład w tym remake'u, to już by spierdolili strasznie, nie? Kompletnie by zjebali. Bo to jest bardzo ważna część tej gry, te rozmowy. I fajnie się na te, rys- te rysunki są zajebiście zrobione i bardzo fajnie się to ogląda. Także jakby to na przykład już zmienili, wystarczy, że to zmienią, już zjebali strasznie, nie? To jest taka gra, że tu łatwo spierdolić to będzie im, na pewno. Nieważne, że zrobią piękną grafikę, realizm i jakieś fajne mechaniki dodają, ale jak niektóre rzeczy trzeba wiedzieć, co zmieniać, a co nie. Tak samo z tym Gotikiem. Znaczy Gotikiem, z tym Gotikiem to już w ogóle jest, nie? Że robiąc remake, robiąc, poprawiając niektóre rzeczy tak w cudzysłowie, albo zmieniając niektóre rzeczy względem oryginału, mimo że się wydają zjebane, albo neutralne, to pozbawiają tego czegoś.
Ja mówię, dla mnie to w ogóle po co to zrobić, po co to robić w ogóle? Bo oni po prostu słyszeli, że to jest bardzo popularna gra w niektórych regionach i się zastanawiali, czy nie zrobić remake'a, nie? Bo pewnie by się sprzedał. Ja jestem prawie przekonany, że jeszcze lepiej by się sprzedała kolejna część. Ale tam chyba ludzie głosowali, z tego co pamiętam, nie wiem czemu zagłosowali na to, żeby remake zrobić, ale spoko. Przecież kurwa to, że ta gra jest zjebana trochę, no to jest właśnie ten, to jest fajne. To jest to, to jest Gothic właśnie. To znaczy, no nie wiem, no nie wiem. Widocznie, widocznie myślę inaczej trochę w tej, jeżeli o to chodzi, niż inni ludzie.
Bangash.
Ulepszysz mi te kurwa, co ja tam chciałem w ogóle? Dobra, jest.
Gongwa. Banga sendira kalam. Humisa khotsa.
No walka na przykład to mogliby naprawić, nie? E, I nawet wystarczy do, na dobrą sprawę ten modyfikacja, ta L-Hiver, która poprawia grafikę niebotycznie. To już starczy, kurwa, nie? Jeszcze tylko tak jak mówisz, poprawić ten, dodać jakieś rzeczy, których nie, nie dokończyli i, i masz remake, nie, nie, remaster, nie trzeba. Nic więcej.
Kai pakant. Suntul papans. Wailakach. Sakashala sagadam. Wailakach. Tuta huanda gamba.
On chce jeszcze jakiejś pomocy?
Panyakalagafa. Shikaladang barakanka.
To na pewno wszystko?
Salakan.
To wszystko?
Shikaladang barakanka. Huanzika. Banga sendira kalam. Tararisa.
Także wypierdalaj. Sorry za to, nie? Ale no już przecież ja próbuję się z nim pożegnać i nie mogę, nie? Teraz żwirek chce jeszcze zjeżdżania zabezpieczone dla żwirka. O kurwa. Ale już nam ulepszył ten, to może nam jeszcze ulepszy. Ej, no bo co to za gra, gdzie ty... Co, kto to zrobił, że ty masz tak, mówi, pytasz się go, czy to wszystko, on mówi w ogóle jakąś randomową rzecz. Musisz się jeszcze raz go zapytać, czy to wszystko? On mówi coś tam. Potem ty się z nim żegnasz, on coś mówi i ty się jeszcze raz z nim musisz żegnać? No tutaj to dali trochę, nie?
Nie wiem, tak czy siak mnie nie interesuje praktycznie ten, ten remake. Ja nawet nie wiem, czy w to będę grał. Prędzej właśnie zagram jeszcze raz w Gothica normalnie, z jakimś modyfikacją. A sprawdźmy, czy rzeką nie bym dał rady. Nie mogę. Ale to szkoda. Czemu mi to nie wychodzi, kurwa? Combo. Dręczydup. Pikusia. Dobra, to jak tam ulepszy jeszcze, to idziemy. Znaczy ja tam zaraz będę kończył, nie? Za niedługo, za dziesięć minut. <laughs> Ale ten, ale idziemy. Śmietnisko. To jest śmietnisko. No ty chuju.
Kurde, może jakbym wziął dwa pistolety, to szybciej będzie, bo ja pierdolę, nie? <laughs> Nie mogę modliszki robić wtedy, ale... No tak strzela na zmianę wtedy. No nie wiem. Chyba nie jest szybciej. No, no, no. To chętnie, chętnie pogram w to. Kurwa, głodny jestem, ale akurat kończę anyway, więc... O, nowe gacie.
Gdzieś tu ma być super łup, ale nie wiem gdzie. O, tu są rzeczy jeszcze. Dobra, nie wiem, nie chce mi się szukać. A tam jest jeszcze budyneczek jakiś. Chuj, nie wiem gdzie te totemy. O kurde, to za górą chyba jest. A nie, tu jest lina, dobra. Okej. Ale jak tu wejść? Chyba tam, tamtędy. Kurde, tam było. Aj. Nie zauważyłem.
Wow, ale nagle. Ale zobaczcie, jak pancerz. Jak... siedem? W ogóle ja mam trzydzieści. To ja mam, ja powinienem teraz biegać w takim ogólnie pancerzu typu siedem, ale miałem farta jak chuj i mam trzydzieści. Na to wygląda. Dobra, ale jak mam na tą linę wejść? Dobra, jest.